Hejka, moi drodzy, słuchajcie, mamy czwartek, godzinę chwilę przed ósmą. Siódmą, tak. Jestem po prostu tak nieprzytomna. I właśnie wstałam przed chwilą, dlatego że stwierdziłam, że zrobię taki super produktywny filmik. Ponieważ muszę dzisiaj bardzo dużo zrobić, w tym mam cztery rozmowy o pracę. Pierwsza jest o dziewiątej, więc muszę się właśnie ogarniać. I zrobiłam sobie śniadanie i piję kawę i odzwyczaiłam się od tego. Nie pracowałam ostatnie parę tygodni i odzwyczaiłam się całkowicie od wstawania rano i budziłam się ciągle o dziesiątej. I teraz miałam budzik na szóstą czterdzieści, więc jest trochę tragicznie. Ale tak, także teraz się zbieram i no. Przyniosłam sobie śniadanie właśnie i ogółem muszę zrobić teraz taką szybką rozpiskę tego, co, tego jak chcę zaplanować dzień. Tylko że przez te cztery rozmowy będzie trochę hardkorowo. A więc tak, lecimy z tym. Ogółem to wróciłam do domu po pierwszej rozmowie, która była dosyć dziwna, w sensie nie byłam tam sama w ogóle w pokoju, tylko było jakby, było strasznie dużo ludzi i w parach byliśmy jakby tak pytani, rekrutowani. E, także tak, ale jestem po pierwszej rozmowie i jest dziesiąta trzydzieści, więc za pół godziny mam drugą rozmowę, tylko jest online. Także w tym czasie chciałam sobie trochę ogarnąć jak tutaj, bo mam jakieś naczynia brudne i w ogóle tam mam syf, bo dopiero przyjechałam do y, mieszkania wczoraj tutaj.
Także jest trochę tragicznie, więc chcę sobie wszystko ogarnąć pięknie w międzyczasie i się jakoś przygotuję jeszcze pod tę rozmowę. Tymczasowo jestem w bluzie, bo jest zimno strasznie. Więc tak. I zrobię sobie chyba jeszcze jedzenie, bo zjadłam strasznie mało rano i po prostu tak mi burczało w brzuchu na tej rozmowie, jakaś masakra. Więc sobie coś zrobię i będzie mega. W ogóle to po tej rozmowie od razu chyba wychodzę z domu i idę do Wojtka, czyli do mojego chłopaka. I od niego od razu jadę na kolejną rozmowę, którą mam o trzynastej. Więc muszę teraz się ogarnąć też przez następne kilka godzin, czyli muszę się od razu spakować i tak dalej pod tę kolejną rozmowę. I jak z tamtej rozmowy wyjdę, która w ogóle ma trwać czterdzieści minut, dostałam maila, że tamta rozmowa o trzynastej ma trwać czterdzieści minut, nie mam pojęcia czemu. Jak stamtąd wyjdę, to zdążę wrócić do domu i w zasadzie będę musiała od razu znowu iść na kolejną rozmowę. Więc jest całkiem śmiesznie, także muszę teraz wszystko ogarnąć w te pół godziny przed tą rozmową online. Ogółem jestem po drugiej rozmowie i zajęła o wiele dłużej niż myślałam, bo zajęła takie dobre trzydzieści czterdzieści może minut, no takie pół godziny co najmniej. A, i nie idę jednak do Wojtka, bo dopiero się teraz obudził. Także tak, e, więc zjem, bo w sumie nie zdążyłam i ogarnę sobie do końca tak jak chciałam, tam jeszcze jakieś ciuchy i w ogóle. I lecę na kolejną rozmowę, więc jest mega zabawa dzisiaj. Ale powiem wam, że to pierwsze miejsce jestem totalnie nieprzekonana. Ta druga rozmowa brzmiała dobrze bardzo, w sensie tak, że zdecydowanie mogłabym to robić i nie czułabym się źle. I zobaczymy, co będzie z trzecią rozmową i z czwartą rozmową. Dlatego, że w ogóle te ogłoszenia brzmiały tak, że nie do końca nawet wiedziałam, o co chodzi, bo to jest obsługa klienta. Ja nie do końca za bardzo wiedziałam w ogóle, co ja będę robić w tej obsłudze klienta. Ale tak, teraz już się dowiaduję wszystkiego. Ogółem to wróciłam z trzeciej rozmowy i w ogóle nie wiem, na ile można mówić jakieś takie szczegółowe rzeczy na temat tego, co tam się działo, <laughs> więc nie mówię nic, ale druga i trzecia rozmowa jest zdecydowanie top. I nie wiem jeszcze, co będzie na czwartej rozmowie, na którą będę zaraz jechać, ale spodziewam się trochę. I spodziewam się, że to nie będzie coś dla mnie. Że to będzie coś jak ta pierwsza, po której zdecydowanie nie byłam zadowolona. Ale zobaczymy. W każdym razie teraz mam chwilę przerwy. I wzięłam sobie coś do picia, dlatego że strasznie mnie boli głowa i nie wiem, czy nie jestem trochę jakoś odwodniona czy coś. A, i mam chwilę, więc stwierdziłam, że rozpa- rozpakuję paczki. Mam trochę paczek. Mm, trochę ciuchów do rozpakowania.
Także tak. I mm, zrobię sobie takie podsumowanie tych rozmów. W sensie napiszę sobie jakieś takie najważniejsze informacje o każdej, żeby po prostu mieć to ogarnięte, póki wszystko pamiętam. Znaczy tak nagrywałam głosówki do znajomych, także zdecydowanie jak coś to mam gdzie wrócić i zgarnąć informacje, ale tak, chcę to wszystko pięknie sobie zorganizować. Ogółem plany się trochę zmieniły i byłam u Wojtka, ale miałam robić z nim projekty, w sensie ja miałam robić swoje rzeczy, miałam robić swoje rzeczy. W każdym razie jakby nie wiedziałam, że będę u niego, znaczy myślałam, że będziemy robić u mnie, więc ogółem muszę sobie nadrobić wszystko. Więc mam do ogarnięcia listę rzeczy, co mam po prostu zrobić na studia. I po prostu muszę sobie wszystko poogarniać, bo jakby nie mam tego w jednym miejscu, więc muszę posprawdzać wszystkie przedmioty, jakie mam i co mam zrobić, i jakie projekty zrobić, i do kiedy, i tak dalej, wszystko. Więc muszę sobie teraz ogarnąć, zrobić jakiś taki plan nauki i prawdopodobnie jeszcze ogarnąć C V, bo no, trochę odkładam ogarnianie jeszcze tony rzeczy związanych z szukaniem pracy, dlatego że teraz jakby szukam pracy tak, żeby znaleźć jak najszybciej, a ogółem chciałabym jednak znaleźć w korpo, więc jest trochę dużo z tym roboty, więc tak, muszę to wszystko ogarnąć jeszcze.